Szanowni Państwo, ja nie ukrywam, że jestem troszkę rozdarty, jeżeli chodzi o dzisiejszą prezentację, dlatego że z jednej strony powinienem opowiadać jako, może nie ekspert, bo ja bardzo nie lubię tego słowa, ale osoba niezależna, która z dystansem patrzy na zjawiska, które pojawiają się na Facebooku, a z drugiej strony jestem aktywnym użytkownikiem Facebooka, który notorycznie po Facebooku buszuje i który każdy dzień w pracy od zalogowania się do Facebooka zaczyna. W związku z tym chciałbym może zacząć od statystyki. Nas tu jest, myślę, około 100, 110, 120 osób. Liczę tak bardzo, bardzo ogólnie. Zakładam, że mniej więcej połowa z Państwa posiada dzieci w wieku gimnazjalno-szkolno-licealnym. Czyli daje nam to liczbę około 50 dzieci. No, jeżeli dwójka, to około 100. Szanowni Państwo, tutaj jak siedzimy w tej sali, z naszych badań wynika, że tylko 15 z Państwa, 15 osób rozmawiało ze swoimi dziećmi o bezpieczeństwie w internecie, o bezpieczeństwie profili. Oczywiście myślę, że tutaj ta statystyka będzie trochę wyższa, dlatego że wszyscy jesteśmy zainteresowani tą tematyką. Natomiast na ten ogrom osób, które tutaj siedzi, tylko 15 osób wcześniej w ramach profilaktyki próbowało uświadomić dzieciom, czym im może grozić to, że nie dbają o ustawienia swojej prywatności w sieci. Ja w tej prezentacji postaram się skupić na konkretnych przykładach, konkretnych zjawiskach, żeby Państwo mieli świadomość tego, co dzieci w wieku szkolnym, gimnazjalnym obecnie na Facebooku robią. Powiem o trzech zjawiskach. O zjawiskach Spotted, czyli stronach, które są poświęcone temu, żeby można się było łatwo poznać w realu za pomocą Facebooka. Stronach typu Hated, czyli stronach, które są ukierunkowane tylko i wyłącznie na to, żeby szerzyć nienawiść i agresję. I stronach typu, ja chciałem tutaj użyć jakiegoś ładnego związku frazeologicznego, chciałem jakoś wygładzić to określenie, ale myślę, że zostawię je tak jak jest. Stronach typu najlepsze gimnazjalne dupeczki. Szanowni Państwo, są takie strony na Facebooku, które gromadzą po kilka tysięcy fanów, na których gimnazjalistki prezentują swoje zdjęcia. I fakt, że one zostaną nazwane, w cudzysłowie, tutaj to jest cytat, najlepszymi gimnazjalnymi dupeczkami, wcale nie oznacza, że jest to określenie pejoratywne, wręcz przeciwnie. Facebook zrobił nieprawdopodobną rzecz w historii internetu, to znaczy skończył z anonimowością, jeżeli chodzi o sianie agresji i nienawiści w internecie. Wcześniej, kilka lat temu, była taka szyba, można powiedzieć. Było to zabezpieczenie, że publikowaliśmy komentarze pod formą niku. Nie można było dojść do tego, która osoba jaki komentarz publikowała. Była taka forma, taki wentyl bezpieczeństwa, który powodował dokładnie to, że nie można było dojść w przypadku kłótni czy agresji w internecie, jaka fizyczna, realna osoba siedzi po drugiej stronie monitora. Facebook z tym skończył definitywnie. I to nie tylko w samej przestrzeni tego portalu, ale również w przestrzeni innych serwisów, na których młodzi ludzie się spotykają i z których korzystają.
Do tego tematu wrócę jeszcze pod koniec, kiedy opowiem o tych trzech stronach. Proszę mi przypomnieć jakby co, żebym przypomniał o zadaniu, bo mam dla Państwa zadanie, żebyśmy wszyscy wyszli wzbogaceni o pewne doświadczenia z tej konferencji. Jakby mi uciekło, to proszę mi przypomnieć. Strony typu Spotted. Na czym to polega? No załóżmy, że jesteśmy wszyscy tutaj uczniami gimnazjum. Powiedzmy, przez 5 minut jesteśmy wszyscy w gimnazjum, spotykamy się na konferencji i ponieważ poznałem dużo ciekawych osób, chciałbym Państwa z powrotem odnaleźć za pomocą Facebooka. W związku z tym, co robię? Zakładam stronę na Facebooku Spotted, to jest siódma konferencja, tak? Siódma międzynarodowa konferencja dotycząca bezpieczeństwa dzieci i młodzieży. Proszę znajomych, żeby tą stronę polubili i na tej stronie umieszczam komentarze. Widziałem panią w trzecim rzędzie, w drugim rzędzie. Proszę się do mnie odezwać, wysłać do mnie wiadomość na takiego maila. Państwo tę wiadomość wysyłają. Dzięki temu możemy się umówić i spotkać w realu. W tej wiadomości mogą Państwo wysłać numer telefonu, bardzo chętnie, adres, jeszcze lepiej. Te dane całkowicie wystarczą. I teraz proszę sobie wyobrazić, że takich stron funkcjonuje około kilku tysięcy w całej polskiej przestrzeni Facebooka. Te strony gromadzą po kilka tysięcy fanów. I teraz tak, są te strony, które dotyczą poznawania tylko w konkretnych miastach, jak tutaj zaprezentowałem, ale są też również strony, które służą do poznawania się za pomocą klubów, dyskotek, szkół, innych wydarzeń, które miały miejsce takie jak koncerty. I teraz chciałbym zwrócić uwagę na to, że nad tym nie ma absolutnie nikt kontroli, bo jeżeli 16-letnia, 13-letnia, 14-letnia dziewczyna wysyła wiadomość na taką stronę, że widziała fajnego chłopaka, podaje w tej wiadomości na przykład swój numer telefonu, co się często zdarza, absolutnie nikt nie wie, kto siedzi po drugiej stronie tego profilu, kto jest administratorem tego profilu i nie wiemy, do kogo te dane trafiają. Proszę zwrócić uwagę na to, w jaki sposób zostały odwrócone proporcje w internecie. Facebook zrobił to, przed czym jeszcze 10-5 lat temu wszyscy przestrzegali, żeby nie podawać innym swoich danych, na przykład poprzez czat. Teraz nie ma absolutnie takiej potrzeby. Dlaczego? Dlatego, że tak samo jak tutaj siedzi 120 osób i załóżmy, że wszyscy mielibyśmy konta na Facebooku, to tylko 12 z nas zadbało o swoje ustawienia prywatności. W całej reszcie ja jestem w stanie wejść na konto i zobaczyć, co Państwo lubią, z kim się spotykają, jaki jest Państwa ulubiony kolor, jakiej muzyki słuchają, gdzie Państwo pracują i z kim się Państwo, w jakich wydarzeniach Państwo ostatnio wzięli udział. W tym momencie, jeżeli osoba wysyła zgłoszenie na tego typu stronę, ja mogę sobie wejść na jej profil i przejrzeć dokładnie wszystko. Jeżeli chodzi o osobę, która chciałaby dziecku w tym momencie zrobić krzywdę, nie ma absolutnie lepszego sposobu na to, żeby do takich danych dotrzeć.
Drugi typ strony, strona, powiem szczerze, mnie dość mocno zbulwersowała, mimo że tak jak mówię, jestem aktywnym użytkownikiem Facebooka, widziałem na Facebooku, no, że wszystko to może za dużo, ale sporo i niewiele rzeczy jest mnie w stanie zaskoczyć. Ta zaciśnięta pięść z napisem angielskim hate, czyli nienawiść, jest wzięta z tarnowskiej strony poświęconym właśnie hejtowaniu, jak to mówi młodzież. Na czym to polega? Kiedy widzimy jakieś zjawisko, które nie daje nam absolutnie spokoju, z którym się nie zgadzamy, które chcielibyśmy napiętnować, umieszczamy komentarz na takiej stronie. Pod swoim imieniem i nazwiskiem. Cały czas zaznaczam o tym obdarciu z anonimowości, z którym mamy teraz miejsce. Jeżeli chodzi o samo zjawisko, nie jest to, jakby nie jest to problem, jeżeli byśmy piętnowali na przykład krzywe płytki chodnikowe. Ale co w momencie, kiedy rzecz, którą chcemy napiętnować, to nie jest już tylko wydarzenie, to nie jest niedziałająca komunikacja miejska, ale to jest osoba, którą spotykamy codziennie w szkole. Ja tutaj umieściłem tylko jeden przykład. To jest też z gimnazjum bodajże Starnowskiego. Nie będę tego cytował, mogą się Państwo z tym zapoznać. Te teksty są pełne wulgaryzmów, pełne złośliwych komentarzy. I żeby uświadomić skalę tego problemu, to na następnym slajdzie, Szanowni Państwo, po lewej stronie to jest pierwsza strona wyników z Googlem. Kiedy ja wpisałem Hated Gimnazjum, wyników w Google podaje około 20 tysięcy. Przypuszczam, że będzie tych stron może około 1000. Po prawej stronie mamy wyniki z Facebooka. Hated Gimnazjum. I teraz proszę sobie wyobrazić, jak to wygląda w praktyce. Osoba, która chodzi do gimnazjum, widzi kolegę, który siedzi na korytarzu. Nie podoba mu się z jakiegokolwiek powodu. Na przykład, bo nie ma nowego smartfona, bo jest gorzej ubrany. Wchodzi na taką stronę Hated Gimnazjum numer 8, przypuśćmy z Tychów, ja pochodzę z Tychów, więc niech to będzie gimnazjum tyskie. Na tej stronie zamieszcza komentarz wulgarny, agresywny, pełny nienawiści dotyczący tej osoby. Nie podaje jego imienia i nazwiska, ale szanowni Państwo, to, że on nie podaje jego imienia i nazwiska, to jest w ogóle nie, to jest nieistotne. Dlaczego? Dlatego, że tę stronę zwykle lubi 80, 100, 120 osób. Ktoś może powiedzieć, to niedużo. Przecież demotywatory lubi prawie 1 300 000. Serce i rozum ponad milion. Ale 80 osób to jest 50% tej społeczności, na przykład, albo 20%. I mimo że na takiej stronie nie jest podane imię i nazwisko osoby, która jest hejtowana, wszyscy doskonale wiedzą, kto to jest. Wystarczą 2 dni, wystarczą 4 komentarze pod tym, żeby to się pokazało. I jak się czuje takie dziecko, które dowiaduje się, że go na nic nie stać i że się wszyscy z niego śmieją? I że śmieją się dlatego, że na przykład nie ma nowego telefonu?
Facebook takie strony usuwa, ale tych stron jest tyle i nie wszyscy je zgłaszają, że zwykle kilka dni, kilka miesięcy takie strony sobie w tej sieci powiszą. Ja zwracam uwagę na ten poważny problem, dlatego że chciałbym Państwu dać narzędzia, które Państwu pokażą konkretnie, co się dzieje, jak to naprawdę wygląda. Że w momencie, kiedy Państwo gdzieś zetkną się z hasłem spotted, hated, żeby Państwo wiedzieli, na czym to dokładnie polega, jak to zjawisko wygląda w rzeczywistości. Cytat mówi sam za siebie, to jest żywcem przepisane ze strony bodajże warszawskiej, bo sobie przeglądałem różne tego typu strony. Gdyby ktoś potem sprawdził historię u mnie w komputerze, to mogłoby być średnio, powiem szczerze. Kiedy jest 4 godziny różnych profili gimnazjalistek, ale to w celach naukowych oczywiście. Szanowni Państwo, te strony działają dokładnie na takiej samej zasadzie. Dziewczyny wrzucają swoje zdjęcia po to, żeby być ocenianymi przez rówieśników. Nie jest to zjawisko absolutnie nowe, każdy chce być akceptowany społecznie. Żeby było ciekawiej, chłopiec również może zostać najlepszą gimnazjalną dupeczką. Też się takie przypadki zdarzają, chłopcy również chętnie wysyłają swoje zdjęcia. To, że takie zdjęcie się pokazuje, często z imieniem i nazwiskiem osoby, zostawiam bez komentarza. Jest to oczywiste, dlaczego jest to niebezpieczne. Natomiast jakie zjawiska dzieją się jeszcze na tych profilach i jak to może wpłynąć na samą psychikę dziecka? Szanowni Państwo, na tych profilach bardzo często mamy do czynienia z konkursami. Konkursy wyglądają w ten sposób, że na przykład moderator decyduje, który dziewczyn, które zdjęcia umieścić, umieszcza 10 zdjęć i ta dziewczyna, która dostanie najmniej lajków albo najmniej komentarzy, odpada. Odpada w takiej formie, że przekreśla się ją wielką czerwoną kreską. Zostawia się to zdjęcie, ona jest przekreślona, ona jest niefajna, ją zostawiamy, zostaje 9 dziewczyn. I co w tym momencie ma zrobić dziewczyna, która widzi, że odpadła jako pierwsza, która nie jest na tyle atrakcyjna, w cudzysłowie oczywiście, żeby podobać się koleżankom i kolegom, która dostała 6 komentarzy mniej, 2 udostępnienia mniej i 4 lajki mniej niż koleżanka z klasy. Żeby było śmieszniej, albo może żeby pobudzić większą zgrozę, bardzo często dostanie się na taki profil jest formą nobilitacji. Kiedy sobie Państwo przejrzą komentarze pod takimi profilami, to zobaczą Państwo, że dziewczyny na przykład 2-3 miesiące na to czekały, żeby wylądować na takiej stronie.
Krótka charakterystyka tych profili. Szanowni Państwo, ja chciałem uczulić na to, że jeżeli ja mówię o stronach Spotted, Hated, czy właśnie tych dotyczących prezentacji zdjęć, to nie jest tak, że te granice są sztywne. Na stronie Spotted również można się spotkać z sianiem nienawiści, pokazaniem tego, co lub kto nam nie odpowiada i na odwrót. Natomiast charakterystyka tych stron, które są kreowane naokoło gimnazjów, szkół podstawowych czy liceów. I zwykle jest to niewielka ilość fanów, która grupuje małą społeczność danej szkoły. Jest to krótka żywotność profili, dlatego że musimy sobie uświadomić, że zawsze taką stronę zakłada osoba fizyczna, zakłada ją człowiek, najczęściej uczeń szkoły, który po 3 latach z tej szkoły odchodzi i prowadzenie tego profilu przestaje go bawić. Na jego miejsce trafia się inny, który na przykład doda do jego adresu 2 cyferki i wszystko się wtedy zgadza. Pozorna kontrola administracyjna. Polega to na tym, że zgłoszenia często wysyła się na maila, który tam jest podany. Więc jakby dziecko ma świadomość, że ktoś te zdjęcia podgląda i ktoś nad tymi zdjęciami czuwa. Ale o ile osoby, które są umieszczane na tych profilach, są łatwe do przejrzenia, można wszystko sprawdzić, o tyle absolutnie nie mamy pojęcia, kto ten profil założył. Łatwe oznaczenie ofiary, o tym mówiłem, dlatego że jak jest mała społeczność, to nawet jeżeli ktoś napisze okólnikami, o kogo chodzi, to doskonale wiadomo, która osoba jest atakowana. No i akceptacja agresji, co jest też jakby znamionem Facebooka, że przemoc rodzi przemoc. To tak zwane hejtowanie jest formą komunikacji obecnie w Facebooku całkowicie akceptowalną. Szanowni Państwo, najlepsze filmy z muzyką na YouTubie nie mają tak gwałtownego przyrostu, jak filmy, na których komuś dzieje się krzywda, ktoś robi coś głupiego, ktoś się przejęzyczył albo nagrał jakieś głupie wideo. Te filmy potrafią przyrosnąć w skali 500 tysięcy w ciągu tygodnia i zbierają dziesiątki, setki komentarzy i negatywnych ocen. Ludzi obecnie nic tak nie bawi w internecie, jak to, że mogą wyrazić swoją niechęć do czegoś. I mówiąc o Facebooku, chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz i tutaj dotarliśmy do zadania. Komentarze to nie tylko Facebook. To są dziesiątki obecnie stron, na których ludzie w wieku, czy dzieci w wieku do 18 lat regularnie, codziennie przebywają. U nas w marketingu mówi się tak, jeżeli chodzi o cały obszar działalności e-commerce i sieć, że im łatwiej, tym trudniej. Im więcej rzeczy wprowadzamy do internetu, żeby było nam się łatwiej w nim poruszać, tym trudniej chronić naszą prywatność. Facebook umożliwił system dodawania komentarzy, między innymi na Kwejku i Demotywatorach, dwóch najpopularniejszych serwisach, w ten sposób, że wystarczy, że zalogujemy się na konto i nasz komentarz jest wyświetlany na samym dole bezpośrednio z naszego konta. I teraz moje zadanie dla Państwa. Dzisiaj, jutro, jak już Państwo wrócą do domu. Proszę sobie wejść na Kwejka albo na Demotywatora W cudzysłowie, zabawić się w stalkera, znaleźć ofiarę, wytypować i dowiedzieć się na podstawie jej profilu facebookowego 10 rzeczy. Dowolnie wybranych, ogólnych. To może być imię najlepszej przyjaciółki, ważne wydarzenie w ciągu ostatniego miesiąca, jaki lubi kolor, jakie ma zwierzę, do jakiej szkoły chodzi. Gwarantuję Państwu, że na 3 osoby, które Państwo wytypują, w jednej uda się Państwu zgromadzić 90% informacji. I to nie logując się na Facebooka, poruszając się tylko i wyłącznie po stronach, które są uznawane za nieszkodliwe, które służą do zabijania czasu. Dlatego, że Facebook umożliwił to, że jest nam niesłychanie łatwo w takich stronach nawigować. Szanowni Państwo, i to w zasadzie tyle, co chciałem powiedzieć. Na koniec zostawiam jeszcze troszkę statystyk, które robiliśmy w zeszłym roku w Wielkiej Brytanii. Niestety w Polsce przymierzamy się od przyszłego roku do zrobienia wśród naszych klientów takiej większej kampanii dotyczącej właśnie wypytywania o to. Natomiast nie sądzę, żeby te dane jakoś diametralnie od Polski się różniły. I dlaczego ja to Państwu mówię tak na sam koniec? Bo ja nie jestem w stanie, po pierwsze, ja nie jestem pedagogiem, po drugie, ja nie pracuję w szkole, nie jestem nauczycielem, ja nie znam narzędzi, jak dziecku, które się na takiej stronie znajdzie, jak jemu pomóc, co należy w tej sytuacji zrobić, bo nie wiem. Jedyną metodą chyba, żeby się o tym dowiedzieć, to jest fakt, żeby przeglądać jego pocztę, jego korespondencję, bo dziecko zwykle samo o tym nie powie. Dlatego, że po pierwsze nie traktuje tej przemocy wirtualnej jako przemocy rzeczywistej, mimo że ta eskalacja może boleć dużo bardziej, a po drugie, jeżeli próbowałoby coś z tym zrobić, to wystarczy, że taka osoba, która prowadzi ten profil hated, o tym napisze i ta przemoc rozwija się dalej. Ja bym bardzo chciał, żeby z tego mojego wystąpienia Państwo wiedzieli to, na czym te zjawiska polegają, że kiedy gdzieś się to obije o uszy, żeby można było reagować, dlatego że wbrew pozorom, jeżeli te strony są prowadzone w obrębie gimnazjum, bardzo łatwo wśród społeczności dzieci, wśród klasy dojść, kto tą stronę założył. I żeby te rzeczy, które dzieją się w świecie wirtualnym, jak najszybciej przenosić do świata realnego. Żeby uruchomić bądź opiekę rodziców, zaangażować to wychowawcę, szkołę, pedagoga. Żeby być wyczulonym na to, że takie zjawisko może dotknąć każde z dzieci. Bo stron dotyczących tego są naprawdę setki, tysiące. Cały czas powstają nowe. Szanowni Państwo, jeżeli mieli Państwo jakiekolwiek pytania dotyczące tego, chcieliby się Państwo może nie poradzić, ale zapytać o to, na jakich serwisach, na jakie serwisy uważać, jak to wygląda, ja zachęcam do kontaktu. Jeszcze w tym siedzę, jeszcze jestem w takim wieku, powiedzmy, że łapię się do tej grupy gimnazjalnej i wiem jeszcze, na czym to polega, choć tak jak rzekłem, są rzeczy, nie tylko których nie śniło się filozofom, ale które mnie już zaskakują. Jeżeli mógłbym Państwu być w jakikolwiek sposób pomocny, to proszę śmiało, śmiało pisać. Jestem do dyspozycji. Dziękuję bardzo.